Senat zajmuje się koronawirusem od 3 tygodni. Była Senacka Komisja Zdrowia, 3 tygodnie temu sytuacja była inna, dzisiaj jest inna, ona jest dynamiczna.
Na Komisji Zdrowia w Senacie należy nam się rzetelna informacja, jakie zostały podjęte działania, aby przygotować społeczeństwo, zapobiec rozprzestrzenianiu się wirusa.
Koronawirus jest wirusem specyficznym. On ma bardzo wysoką zakaźność, większą niż grypa i kiedy on już przyjdzie, to zachorują rzesze chorych.
Już wczoraj zgłosiliśmy propozycję uzupełnienia porządku obrad, która została przegłosowana wbrew senatorom PiS-u, 39, co mnie niepomiernie zdziwiło, bo dzisiaj się okazuje, że ta informacja jest potrzebna.
Pytam o to, czy jesteśmy przygotowani na wypadek ewentualnej epidemii, która może wydarzyć się w najbliższym czasie. Jak wygląda model rozwoju zakażenia? Jaka jest estymacja wydarzeń? Jak się szacuje, ile będzie chorych, jakie tempo rozprzestrzeniania, jak zabezpieczamy chorych?
W Polsce z podejrzeniem koronawirusem jest hospitalizowanych 47 osób. Także objętych kwarantanną jest 55 osób i tak zwanym nadzorem epidemiologicznym, czyli czynnym nadzorem epidemiologicznym jest objętych 1570 osób. Sytuacja jest bardzo dynamiczna, dlatego też nasze procedury, które rekomendujemy wszystkim podległym naszym służbom, ale także całej opiece zdrowotnej, także są na bieżąco uaktualniane i takie uaktualnienia od wczoraj trafiają do naszych placówek. Chciałbym Państwu powiedzieć, że na bieżąco monitorujemy sytuację.
Jeżeli Państwo mówicie, że dzisiaj jesteście gotowi na koronawirusa, może tak, dzisiaj, ale w poniedziałek nie byliście kompletnie przygotowani. Kompletnie. W poniedziałek zgłosiła się do mnie grupa 10 osób, która przybyła do Polski, przybywała. Zadzwonili do mnie z Włoch, przybywali dosłownie 30 kilometrów od czerwonej strefy, z regionu najbardziej zagrożonego. Prosili o pomoc. Uruchomiłem wszystkie możliwe moje kontakty. Zadzwoniłem do inspekcji sanitarnej, rozmawiałem z panią dyrektor inspekcji sanitarnej w województwie lubuskim. Zadzwoniłem do szpitala, jedyny szpital w województwie lubuskim zakaźny to jest w Zielonej Górze. Nikt nic nie wiedział. Zadzwoniłem do pani marszałek, dotarliśmy do pana wojewody, nikt nic nie wiedział.
Jako kraj jesteśmy przygotowani. Natomiast ważna jest dalsza mobilizacja, ważna jest dalsza mobilizacja wszystkich, informowanie wszystkich, którzy wracają, bo zdarzają się osoby, które są poza granicami Polski, Które nie zawsze mają pełną wiedzę i ważne jest, żeby kontaktując się czy ze swoimi bliskimi w Polsce, czy przyjeżdżając tutaj, spotykając się ze służbami medycznymi, były poinformowane odpowiednio.
Jeżeli wracamy właśnie z tego wypoczynku i mamy gorączkę, mamy kaszel, mamy duszność i byliśmy we Włoszech, powinniśmy się albo telefonicznie skontaktować się ze stacją sanitarno-epidemiologiczną, albo bezpośrednio zgłosić się do szpitala zakaźnego, na izbę przyjęć tego szpitala. Jeżeli natomiast przyjechaliśmy z Włoch i czujemy się dobrze, nie mamy żadnych objawów infekcyjnych, nie mamy gorączki, powinniśmy się przez 14 dni obserwować, można mierzyć sobie codziennie temperaturę.
Poprosiłem także o odpowiedź na piśmie na moje pytania w kontekście przejrzenia procedur, które w Polsce obowiązują, bezpieczeństwa na przejściach granicznych, lotniczych, kolejowych, drogowych, morskich.
Od wczoraj na wszystkich lotniskach w Polsce jest prowadzony pomiar temperatury pasażerów, którzy wracają z Chin i z kierunku włoskiego.
Póki co ten wirus również pod takim względem epidemiologicznym nie jest jakimś szczególnym zagrożeniem. Te parametry zarażalności, również śmiertelności nie są zbyt wysokie. To jest dobra informacja dla potencjalnych pacjentów.
Ministerstwo i sanitarno-epidemiologiczne służby działają. Ich działania są działaniami profesjonalnymi, natomiast nie możemy lekceważyć koronawirusa i nikt go nie lekceważy.
Przede wszystkim nie usłyszeliśmy odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak późno rząd zareagował. 2 tygodnie, o czym mówi Władysław Kosiniak-Kamysz, zostały przespane.
Cieszę się, że pan minister jest, dodatkowo jest senatorem, w związku z tym myślę, że Izba jest zadowolona z tej debaty.
To jest wirus, który jest wirusem osłonkowym. Osłonka jest lipidowa. Jak Państwo wiecie, lipidy nie znoszą detergentów i mydła. I my ten wirus możemy zwalczać za pomocą mydła lub detergentów. Po pierwsze, duża ilość substancji myjącej, czyli duża ilość mydła. Najlepiej zdjąć zegarek i podwinąć jednak mankiet. Normalnie myjemy 30 sekund, 30 sekund. Myjemy ręce, rozkładamy palce, między palcami, druga ręka, myjemy ręce, obrotowe ruchy przy kciukach, obrotowe ruchy przy kciukach i nadgarstki i spłukujemy od góry do dołu.